Sponsorem programu Podróże po Wielkopolsce jest firma Zago Inwestycje.
Tym razem odwiedzimy Mikstat. Gdzie to jest? Ani w Czechach, ani w Niemczech, chociaż nazwa na to wskazuje. Ta miejscowość leży w Wielkopolsce, pomiędzy Ostrzeszowem a Ostrowem Wielkopolskim. Zapraszam na wycieczkę. Ten słoneczny poranek przywita nas zapachem tradycyjnie wypiekanego chleba. Sprawdźmy, jak smakuje.
Naszą przygodę zaczynamy od wizyty w chacie chlebowej niedaleko Mikstatu. Chleby i bułki są tu wypiekane już od ponad 40 lat. Wszystko zaczyna się od przygotowania ciasta, które po kilku godzinach garowania wkłada się do form. Ciasto spędza w nich kilka kolejnych minut, by trafić później na około godzinę do tradycyjnego pieca opalanego drewnem. Wrócimy tu jeszcze na warsztaty tradycyjnego wyrobu chleba i masła. I oczywiście, by posmakować porannego wypieku. Teraz wyruszamy do Mikstatu.
Krzysztofie, Mikstat to dość nietypowa jak na polskie warunki nazwa, raczej kojarzona z miejscowością w Czechach albo w Niemczech. Skąd zatem jest nazwa Mikstat?
Mikstat tylko brzmi właśnie w taki niemiecki sposób, natomiast to jest polskie miasto. To jest miasto, które znajduje się w województwie wielkopolskim, południowe krańce tegoż województwa, w powiecie ostrzeszowskim. No i ono od wieków, od średniowiecza jest polskim miastem.
Nazwa w takim razie skąd pochodzi?
Mikstat pierwotnie nazywał się Komorowem. Pierwsze dokumenty, takie oficjalne dokumenty, w których padają daty i w których możemy wywnioskować, co tu się faktycznie działo, to są dokumenty z 1366 roku, z których wynika, że Piotr Knot nabył wójtostwo Mikstat od Jana Zaręby, syna Mikołaja. Komorów, jak sama nazwa wskazuje, ma coś wspólnego z komarami. Komar Z niemiecka Mike. Miasto Komarów. Mikestadt, Mikstat.
Jesteśmy właśnie na rynku. Z nim też wiąże się ciekawa historia, bo podobno za naszymi plecami stał kiedyś ratusz.
Tak, za naszymi plecami stał ratusz. Może inaczej, ten rynek pierwotnie znajdował się w innym miejscu. Dlatego, że Mikstat pierwotnie, czyli ten rok 1366, lokowany był w nieco innym miejscu, w tak zwanych dzisiejszych topiołkach, czyli raczej terenach podmokłych. I tam przetrwał do 1391, tam spalił się po raz pierwszy. Później mieszkańcy przenieśli, odbudowali go nieco wyżej na wzgórzu, nazywa się to Góra Piłota. I tam również ten Mikstat spłonął. To był drugi pożar wielki, 1478 rok.
Czyli to trzech razy sztuka.
Tak, do trzech razy sztuka, jak Feniks z popiołów, nie? Natomiast faktycznie na środku był ratusz, obok ratusza była osteria. Ratusz był budynkiem drewnianym, miał dwa piętra, żeby było ciekawiej. Natomiast sam ratusz, on przetrwał do 1822 roku, do ostatniego pożaru. I w tym momencie w rynku został tylko jeden budynek poczty, natomiast spłonęło wszystko do linii kościoła. No i w tym miejscu po tym wielkim pożarze stanęła lipa i ta lipa stała przez kolejnych sto kilkadziesiąt lat.
Obecnie znajduje się w tym miejscu pomnik Serca Jezusowego, który poświęcono w 1936 roku. Po wkroczeniu Niemców figura została ukryta w pobliskim kościele Świętej Trójcy. Na swoje wcześniejsze miejsce trafiła ponownie na początku lat 90. Z Mikstatu przejeżdżamy niespełna 5 kilometrów do Kotłowa. Z nizin wjeżdżamy lekko pod górę, by wśród drzew rozpoznać sylwetkę romańskiego kościoła.
Czy ktoś z Państwa pamięta wzór na przekątną kwadratu? Ten romański kościół powstał właśnie w oparciu o matematyczny wzór.
Znajdujemy się na Wzgórzu Kotłowskim przy romańskiej świątyni, której główna część, tą kamienną część, którą tu widzimy, możemy datować na rok 1108, czyli XII-wieczna świątynia, wybudowana na wzgórzu, przy którym przebiegał szlak handlowy, szlak bursztynowy, którego jedna z części, ten odcinek Wrocław-Toruń właśnie tutaj tak owijał to wzgórze częściowo. I jest to świątynia, która jest najstarszym obiektem. Nie ma starszego obiektu w okolicy. Jej fundatorem był Piotr Włostowic. Wybudował tą świątynię za pokutę. Główna część kościoła jest zbudowana w oparciu o wzór na przekątną kwadratu. Gdybyśmy położyli główną część na kwadracie i założymy, że bok kwadratu stanowi krótszą ścianę kościoła, w tym momencie dłuższa ściana powstała z wyliczenia przekątnej tegoż kwadratu.
Tutaj było wejście główne, bo wszystkie drzwi, które są teraz, one są dobudowane, dlatego że część, która zawiera wieżę, ona pochodzi z XVIII wieku, natomiast druga część dobudowana, która jest za nami, ona jest z 1905 roku. To jest tylko i wyłącznie ten kamienny fragment jest częścią, która jest z 1108 roku. Z takich historycznych ciekawostek, które możemy powiązać jeszcze z kościołem kotłowskim, to jest wizyta Fryderyka Chopina. Kilka kilometrów stąd, w Strzyżewie, właścicielką właściwie dóbr ziemskich tamtejszych była jego matka chrzestna. I młody Chopin, nastoletni Chopin, bo to był rok 1826, pierwszy raz odbył podróż z Antonina, pobliskiego od księcia Radziwiłła, do Strzyżewa. Na pewno zatrzymał się w Mikstacie i na pewno też uczestniczył w nabożeństwach w tym kościele. W związku z tym, jeżeli założymy sobie, że był tutaj, że był w Mikstacie, to być może wpadła mu w ucho jakaś lokalna mikstacko-kotłowska nuta, która do dzisiaj gdzieś tam pobrzmiewa w jego twórczości. Gdyby ktoś dobrze poszukał, prawdopodobnie coś takiego by znalazł.
Na terenie gminy znajdują się trzy nadleśnictwa. My odwiedzimy jedno z nich – Nadleśnictwo Przedborów. Lasy w tej części gminy porasta głównie buczyna.
Na terenie gminy Mikstat są trzy nadleśnictwa, na którym się teraz znajdujemy.
Znajdujemy się w Nadleśnictwie Przedborów, którego siedziba znajduje się na terenie gminy Mikstat. Jest to jedno z trzech nadleśnictw na terenie gminy Mikstat, które jest jedno z najbardziej wysuniętych na południe w Regionalnej Dyrekcji Lasów Państwowych w Poznaniu. Przedborów, a dokładnie leśnictwo Wanda, jest swoistą perełką, jeśli chodzi o siedliska leśne i zespoły leśne. Możemy tutaj odnaleźć takie zespoły leśne jak kwaśne buczyny, dąbrowy, świetliste dąbrowy, grądy, ale również i bory iglaste, w tym bardzo rzadki bór chrobotkowy.
Jesteśmy teraz na ścieżce edukacyjnej. Co ciekawego możemy tutaj zobaczyć?
Ścieżka dydaktyczna wokół Nadleśnictwa Przedborów ma około 350 metrów. Znajdują się tutaj tablice informacyjne dotyczące różnych gatunków fauny i flory występujące na terenie nadleśnictwa, jak i informacje dotyczące gospodarki leśnej, jak i gospodarki łowieckiej.
To także jedno z niewielu nadleśnictw w kraju, które zajmuje się sprzedażą półtusz dziczyzny. O tym, jakie jeszcze dobra pozyskujemy z lasu, opowie nam Joanna Oleszyńska-Niżniowska.
Od 2 lat weszliśmy w program ogólnopolski Zdrowa żywność z polskich lasów. Staramy się zwrócić ludziom uwagę na to, co z lasu można jakby uzyskać, czym można się zachwycać, czyli tymi dobrami z lasu, które możemy na co dzień w jakiś sposób wykorzystywać. Chcemy zwrócić uwagę na zdrowe żywienie, na to, że las daje nam mnóstwo dobra takiego cennego w dobie konserwantów, w dobie hodowli zwierzyny takiej gospodarskiej, gdzie mamy pasze, gdzie mamy antybiotyki. Zwracamy uwagę na to, że dobro z lasu, czyli ta dziczyzna, którą mamy dostępną, którą Nadleśnictwo Przedborów sprzedaje, Jest wyjątkowa. Wyjątkowa ze względu przede wszystkim na walory smakowe, które są niepowtarzalne. Już nasze prababcie podawały na stołach w Polsce dziczyznę. Wracamy do korzeni, tak? To nie jest nic nowego absolutnie. To jest coś, co kiedyś było, co chcemy podkreślić, chcemy pokazać ludziom, że tą dziczyznę można w sposób bardzo prosty przyrządzać i podawać na naszych stołach. A co takiego w dziczyźnie wyjątkowego oprócz walorów smakowych? To przede wszystkim to, że ma bardzo niską zawartość tłuszczów, dzik w porównaniu do wieprzowiny, czy wysoką zawartość żelaza, tutaj jeleń w porównaniu do na przykład wołowiny. Dużo mikroskładników, które są niezbędne, takie jak fosfor, wapń, magnez. Dużo więcej tych składników niż w normalnym mięsie, które na co dzień spożywamy. Płody runa leśnego, czyli to wszystko, co jest dostępne na co dzień z lasu. W okresie jesiennym wiadomo, że ludzie korzystają, tak, z możliwości grzybobrania w lasach. Ponadto no teraz mamy okres wakacyjny. Wiadomo, że borówka w tej chwili, brusznica ma przede wszystkim fantastyczne swoje owoce, jagody, które no, są doceniane niezwykle przez najlepszych kucharzy i fantastyczne przysmaki można z tego sporządzić. Także to nie tylko dziczyzna, to również płody runa leśnego, to też miody, które przecież pszczoły tak naprawdę też wykorzystują kwitnące drzewa do tego, żeby stworzyć miód.
Lasy w Nadleśnictwie Przedborów to miejsce, w którym miło spędzimy czas, aktywnie uprawiając turystykę pieszą czy rowerową. Warto przy tym pamiętać, by przebywając w lasach, dbać o to, co się w nich znajduje.
Skoro korzystamy z tego dobra i ta edukacja dla zrównoważonego rozwoju polega tak naprawdę na tym, żebyśmy zostawili ten las w takiej formie, w jakiej go zastaliśmy. Żeby nasze dzieci, nasze wnuki mogły z niego w ten sam sposób korzystać.
Powracamy do Mikstatu. Naszym celem jest kościół Świętego Rocha, gdzie od XVIII wieku zawsze 16 sierpnia odbywa się święcenie zwierząt. Wyjątkiem jest ten rok, gdyż z powodu pandemii i obostrzeń wydarzenie to miało zupełnie inny charakter.
Jesteśmy na wzgórzu cmentarnym, na wzgórzu Świętego Rocha. Za nami widzimy kościół Świętego Rocha. Aktualnie jest to diecezjalne sanktuarium Świętego Rocha, natomiast historia tego kościółka jest bardzo ciekawa, dlatego że generalnie kult Świętego Rocha, zarówno jak i ten kościółek, powiązane są z XVII-wieczną epidemią, która sponiewierała tutejsze społeczeństwo. Według legendy po epidemii ocalało zaledwie 7 rodzin i to tylko dlatego, że pochowały się gdzieś po okolicznych lasach. Epidemia dotknęła nie tylko ludzi, epidemia dotknęła również zwierząt. Na wzgórzu za nami postawiono kościół. Kościół, który został Dedykowany właśnie świętemu Rochowi w zamian za to, że sprawował opiekę w tym trudnym okresie nad Mikstatem. Istniał taki zwyczaj przepędzania zwierząt wąskimi ulicami miast, dlatego żeby pochłonęły to morowe powietrze, bo tak określane było właśnie zaraza, żeby te zwierzęta to powietrze zniwelowały. I w tym momencie w Mikstacie przetrwało to do dziś zwyczajem święcenia zwierząt, który odbywa się 16 sierpnia. Pamiątki jeszcze takowego przepędzania zwierząt widzimy na przykład przepędzanie byków w Pampelunie. Zwyczaj również do dzisiaj wywodzi się dokładnie mniej więcej z tego samego okresu, więc możemy się domyśleć, że też ma w jakiś sposób związek z zarazami, które wówczas panowały.
Zanim powrócimy na warsztaty, od których zaczęliśmy nasz program, zatrzymamy się na chwilę, by wypocząć na łonie natury. W gospodarstwie agroturystycznym możemy między innymi podziwiać pasące się owce. Dla miłośników wędkowania do dyspozycji są dwa stawy rybne. My skupiliśmy się na przejrzeniu przewodników o historii tego regionu, atrakcjach, które nam oferuje i rozmowach o turystyce.
Wszyscy już są? Wszyscy, dobra. To już cichutko, dzieci teraz już cichutko, skupić się trochę. Witam wszystkich serdecznie na warsztatach chlebowych. Dzisiaj się dowiecie, skąd się bierze chleb. A może któreś z dzieci wie, skąd się bierze chlebek, jak powstaje, co musi być, żeby chlebek był, bochenek chleba? Ze zboża, tak. Żeby to zboże było, to rolnik najpierw odpowiednimi maszynami musi to pole uprawić, posiać zboże. Dzisiaj mamy różne maszyny, ale dawniej wszystko robiło się ręcznie przy pomocy konia. A jak któryś gospodarz był biedniejszy, nie miał konia, to ręcznie robił. Kosiło się przy pomocy takich sierpów. To jest taki sierp, widzicie, to służył do koszenia. Wyobrażacie sobie, jak całe pole taki rolnik musiał kosić tym sierpem. My tu skosiłyśmy trochę takiego i wam zaraz pokażemy, jak to te snopki kiedyś wyglądały. Takie baby były poustawiane. Teraz wam pani pokaże, jak się kiedyś wiązało. Widzicie? Sznurek się robiło z tego właśnie, z tej słomy, z tego zboża.
Na warsztatach można samodzielnie upiec bułki, które po wyrobieniu trafią do pieca. Każdy z uczestników wyjdzie z nimi do domu. Dowiemy się także, jak wyrabia się masło i inne przetwory, które nasi dziadkowie wytwarzali samodzielnie.
I co? To prawda, że Mikstat i okoliczne miejscowości są bardzo atrakcyjne turystycznie. Jeżeli szukacie takich miejsc w naszym regionie, zapraszam do oglądania programu Podróże po Wielkopolsce.
Sponsorem programu Podróże po Wielkopolsce była firma Zago Inwestycje.